Witajcie na kanale My Family, My Fun Vlog. Jak jesteście tutaj po raz pierwszy, to mam na imię Mariola. Tutaj jest za mną Sofia, Antoś i Damian. <laughs> Korzystam z... Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Kolejny vlog, kolejna część naszego pobytu w Polsce. Jak ktoś nie oglądał poprzedniego vloga, to zapraszam. W ostatnim vlogu y, mówiłam, że y, byliśmy w Ciechocinku i wracamy na Śląsk do Damiana. Tutaj w jego strony. Za kilka dni w ogóle wyjeżdżamy już z Polski do Anglii, ale przed tym jeszcze tutaj kilka dni będziemy właśnie w Jaworznie, czyli rodzinnym mieście Damiana. Korzystam z chwili, bo siedzimy w samochodzie, czekamy na pizzę, bo tak to nawet nie ma kiedy co nagrać, bo no dużo się dzieje cały czas coś. W każdym razie wczoraj byliśmy w drodze, sobie zrobiliśmy taką wycieczkę dodatkową, wracając z Kujaw na Śląsk. Zatrzymaliśmy się w Łodzi, no bo praktycznie to jest po drodze ta Łódź i zatrzymaliśmy się w takim miejscu eksperymentatorium. Zaraz zobaczcie sobie z tego filmiki. Bardzo fajne miejsce, polecam. Fajne przede wszystkim dla dzieci. Pokazane jest wiele różnych takich doświadczeń z życia wziętych, no, które po prostu uczą dzieci pewnych rzeczy, pobudzają wyobraźnię i właśnie poprzez eksperyment, eksperyment, takie doświadczenia mogą zobaczyć, jak funkcjonują niektóre rzeczy w życiu. Także fajna sprawa, nie? Fajnie było w tym eksperymentatorium, prawda?
Super.
No, także polecam y, bardzo. Łódź Eksperymentatorium, tak to się nazywa. Jest to na terenie manufaktury. Y, zapraszam do obejrzenia filmiku z tego. Uuu, to taki tunel. To takie jest wrażenie, jakby się kręciło, ale to się nie kręci. Patrz, ustań, ustań i zobacz. My stoimy w miejscu. Kręci się tylko ta ścianka. Ale uczucie dziwne. Jestem tutaj. <laughs> Ja cię kręcę.
Matko Boska.
Uczucie jakby się kręciło. Ej, ale to stoi w miejscu, prawda? Bo ja już sama nie wiem.
Wygląda jak...
Antek, dajesz radę?
Matko Boska.
Woda wirująca w kuli. Jak to zrobić? Przyjrzyj się powierzchni cieczy, czyli temu.
Patrzcie! To się robi większe i większe.
Poczekaj. Wody było tylko tyle tej cieczy, tego płynu. Ciecz to jest płyn.
Patrzcie, ale teraz, sekunda.
Czyli co to się robi?
Patrzcie, kiedy, kiedy kręcimy, to się podwyża.
Brawo.
A kiedy przestaje się kręcić, jak to się dzieje po prostu? Widzę, jest, nie ma żadnego płynu, po prostu fu.
Aby uruchomić dmuchawę, umieść piłkę w strumieniu.
Tu masz piłkę.
Piłkę. Chodź, Antoś, zobaczysz. W strumieniu powietrza, to jest strumień powietrza. Powietrze podnosi piłkę do góry, dmucha.
Teraz.
Uuu. Możesz się tym kierować, drugą ręką to kierować. Złap za rączkę. Czyli wygrała ta, która ma z górki cały czas. Nie, tylko jedną, Zosiu. Ja ją pokazywałam, no puść.
Jest? To jest pokazane, jak, jak są robione mapy. To na mapach jest czerwony punkt najwyższy, zielony trochę niżej, taki żółty i tu morze.
Mam ciebie.
I popatrz. To będzie zaraz zmieniać kolory. No nie, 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 daj nie słuchać.
Najwyższy punkt będzie czerwonym, Zosiu.
Zmienił kolor.
Widzisz, już się robi zielony.
I teraz najwyższy punkt będzie czerwony, zobacz. Widzisz? Zmienia kolor powoli piasek.
Żółty się robi. Patrz, się robi się czerwony powoli.
No, zmieniło kolor, bo stało się najwyższym punktem teraz, tak?
A jakby był jeszcze wyższy, to by był biały.
A Jema płynie na mnie.
Śnie, śnieg. Zosiu.
Jak ty to zrobiłeś? <laughs> Tata jest na obiad, Antoś? Jak to się stało, Antoś? A teraz mamy, a teraz mamy Zosię na obiad.
To mnie chce zjeść. To chce mnie zjeść.
Uuu, ale wir.
I teraz w którą stronę, co?
Tu jest bardzo ciekawe yy, stoisko takie.
Trzeba zrobić takie coś.
Są takie kulki połączone, tak? I to to już zbudował. Trzeba zrobić taką piramidę z połączonych kul.
To było prawie niemożliwe.
Budujesz?
No, trzeba wziąć takie, takie cztery, no i takie dwa. I połóż je o tak. Jak włożysz je, jedno o tutaj, to bum, wychodzi piramida.
Super! Tutaj trzeba ułożyć taki kwadrat z, z tych wszystkich drewienek. Tutaj przykład gry w ruletkę. Tu jest trzeba ułożyć taką kostkę takich już gotowych klocków. Taką kostkę trzeba ułożyć. Zagadki logiczne i matematyczne. Co my tutaj mamy?
Detektyw.
I tata ułożył. Brawo! Brawo ty! A tutaj jest do ułożenia też taki z drewienek yy, krzyż w trzy D. W drewniane pudełko został wbity gwóźdź. Spróbuj ułożyć osiem pozostałych gwoździ na nim, tak aby nie dotykały ani boków, ani dna skrzynki. Jedynym punktem styczności może być główka wbitego gwoździa. Wow. Ale dotykają ścianek, nie?
Ciężko. Tak, patrz, Zosia, ja chyba ułożę. Zosia, no ale ty układałaś kostkę Rubika, to mi się wydaje, że powinnaś być w to... Dobra? <laughs> A gdzie ta... Nie, dobra. Załóż gogle, no.
Serce.
Załóż. Tak mucha właśnie widzi, niewyraźnie. Jak leci. Widzisz? Wow! Antoś, jak ten tata to zrobił? Teraz ty idź spróbuj.
To nogę do tyłu? No, a rękę do przodu.
Wow, lecisz! Jak prawdziwy ul, no.
Pszczoły wylecą.
Nie, to jest takie tylko pokazane, Antoś. Możesz to właśnie zobaczyć z bliska. Jak pszczółki mieszkają. Wow, ale wysoko już jesteś. Ekstra. Taka tablica z różnymi ciekawostkami.
No tam. Patrzcie się, się nie opuszczać. Ale patrzę, bo będzie zmieniać pattern. Zobacz.
Tak, wczoraj była taka atrakcja, a dzisiaj kolejna, chociaż naprawdę nie była planowana, ale trochę pogoda nas do tego zmusiła, no bo myśleliśmy, co tu właśnie z dziećmi e, robić. Pewnie byśmy tak to poszli sobie na działkę tutaj do, do rodziców e, Damiana i gdzieś tam na powietrzu z tymi dziećmi starali się aktywnie spędzać czas, ale że dzisiaj jest pogoda taka deszczowa, e, no bo tak pada, nie? Tak, no nie cały dzień, ale, ale pada tak naprzemiennie, więc nie za bardzo, e, jeśli chodzi o jakieś tam place zabaw i, i jakieś takie zabawy na zewnątrz. No i nawet nie jest jakoś tak bardzo też gorąco. I żeśmy wymyślili, że pójdziemy do, jak się nazywa? Fly Park? Fly Park, tak, tutaj w Jaworznie. Też polecam to miejsce, jesteśmy tutaj drugi raz, bo jak byliśmy na wakacjach w tamtym roku, to też tam z dziećmi się wybraliśmy. I też to pamiętam, jakoś tak było, że nie było pogody. Zosiu, widzę Cię tam. E, bardzo fajne miejsce, to jest takie miejsce właśnie głównie, gdzie, no trampoliny, taki park trampolin, także też, też bardzo fajne miejsce, polecam. Wow, ale jesteś wysoko, będziesz skakać? To dawaj! Wow!
Uuu, ale szybko cię pokonałam! Eee. <laughs> Yeah! No. Ła, i z gorszą bojką wygrałam drugi raz. <laughs> O. Tu jeszcze dodatkowo sobie można wybrać kolor czapeczki, tak?
Proszę bardzo.
Teraz Antoś, jakie? Antoś, jakie chcesz?
Jaki kolor?
Oreo.
A jaką czapeczkę?
Czerwony.
Czerwoną, no oczywiście.
Wyskakali się. Wykończeni, tak? A teraz zajadamy lody.
Lody.
W ogóle pierwszy raz widzę takie lody. U nas w Anglii nie widziałam takich, takie kuleczkowe. Już widzieliśmy, jak byliśmy wcześniej nad wodą. Można sobie wybrać czapeczkę kolorową, tylko to jest plastikowa.
Ja wybrałam różową, a Janka niebieską.
No, a, Ant a Antek czerwoną.
A
Ale nie widziałam takich lodów u nas.
Nie. A
Tak. A Antoś, ty masz jakie Oreo? Dasz mi spróbować? Bo mi mówiłeś, że mi dasz spróbować. Pokaż.
Janko, a wpływa się na samą górę tej spinaczki?
O, to są chyba ciasteczka, co?
Wszystkie? Której?
Mm, pyszne. A ty mi dasz mango? Sporo tych atrakcji jak na dwa dni. No ale korzystamy gdzieś tam jeszcze z tych ostatnich dni wakacji, e, ostatnich dni w Polsce. E, no niedługo powrót do rzeczywistości. Mówię, teraz czekamy na jedzonko i dzisiaj jeszcze czeka nas wieczór. E, no idziemy do na siostry e, w goście. <laughs> Dzieciaki e, też mają dzisiaj, tak, będziecie nocować u cioci Martynki.
I będziemy nocować.
Dzieciaki mają party, tak, zaplanowane? Piżama party, jakieś piżama party także.
Pijama party. My to zaplanowaliśmy. No.
Tak, wy to zaplanowaliście.
Jak było widać, wjechaliśmy już na prom, płyniemy z Francji do Anglii. Jesteśmy po kilkunastogodzinnej drodze, całą noc jechaliśmy, ale wszystko ogólnie jest ok. Nawet bez jakiegoś takiego większego wykończenia, bez żadnych korków, przestojów i tak dalej. Także za kilka godzin będziemy w końcu w domku, po dwutygodniowym urlopie w Polsce.
Ale ekstra!
No.
Wielka.
Tak?
Idziemy chyba patrzę! Tam chyba kolejny statek jest! Bardzo słabo widać, ale nie widzę! Ale to jest więcej. Prawie się rusza. Ale to jest fajnie.
Take the next right towards ramp B.
Dobra. Ten statek by nie utonął. Tak